Dołącz do akcji Dzieci Dzieciom.
Tak jak mówiła mała Tosia, dołączcie do akcji Dzieci Dzieciom do końca wakacji. Czekamy na pracę naszych najmłodszych, najmłodszych, którzy kochają Polskę, Pana Boga, swoją rodzinę, aby pokazały nam to poprzez ilustrację, poprzez wiersz, opowiadanie, każdą inną formę artystyczną, którą my z miłą chęcią umieścimy w książce Dzieci Dzieciom w nowym wydaniu. Dlatego, moi kochani, dołączamy do akcji Dzieci Dzieciom. Zarówno rodzice, kochani, pamiętajcie, chwila pracy dla dzieciaków, a dozgonna i wieczna chwała, ponieważ będą w książce. Serdecznie zapraszam.